It was the night before Christmas.
Hello, witam Was w kolejnym filmiku. Tu Martyna z przyszłości. Słuchajcie, nagrywam to, bo we wstępie, który widzieliście, zaczęłam mówić, że jest to ostatni filmik przed vlogmasami. Źle wyliczyłam publikację tego filmiku i będzie on pierwszego grudnia, czyli tak naprawdę, i też nagrywałam pierwszego grudnia, bo trzydziestego nagrywałam tylko troszkę i można uznać, że już jest to pierwszy vlogmas, także bardzo, bardzo się cieszę. Słuchajcie, tak jak mówiłam, vlogmasy postaram się nagrywać jak najczęściej, ale są czasami takie dni, gdzie po prostu nie ma za bardzo co pokazać. Na przykład we wtorek jadę na pogrzeb i wieczorem mam szkolenie, więc nie za bardzo miałabym Wam co pokazać, bo ten pogrzeb jest daleko. Tak naprawdę pół dnia mnie i mojej mamy nie będzie. No, a wieczorem mam szkolenie ze świec, także bardzo się cieszę. No więc jak najczęściej będę postarała się nagrywać, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że uda się jak najczęściej i że po prostu umilę Wam ten grudzień i razem fajnie spędzimy czas. A dzisiaj chcę spróbować nowego hobby znowu. E, słuchajcie, byłam w Action i w ogóle jako pierwsza Wam pokażę, kupiłam takie flamastry, bo tak jak Wam mówiłam, miałam mega problem z tym, że bolą mnie ręce od kolorowania kredkami. I nie wiem, dlaczego ja nie wpadłam na to, bo ja myślałam, że w ogóle flamastrów takich, które nie będą robić smug, nie ma, a są. I są to właśnie takie alkoholowe flamastry. Jest ich ile? siedemdziesiąt? sześćdziesiąt. I one były za sześćdziesiąt dziewięć złotych, coś takiego. Są super. Jedynie nie umiem nimi cieniować i chyba się nimi za bardzo nie da cieniować, ale no trudno. W każdym bądź razie dużo lepiej, nie wiem, czy się mówi w każdym bądź razie, bo czasem się niektórzy czepiają o to, nieważne. Eee, tak czy siak, dużo lepiej się nimi koloruje, więc bardzo polecam. I kupiłam coś takiego. Jestem tego, zerkam tam, bo mam tam lustro i się widzę. Jestem tego bardzo ciekawa, wygląda to przepięknie. Zobaczcie w ogóle tutaj jakieś takie mm, zbliżenia na to wszystko. Jestem w ogóle ciekawa, czy jakieś takie małe róże, które tutaj są, jakieś takie kwiatki, to czy to już jest zrobione, czy to też trzeba samemu zrobić. Ciekawa jestem, więc dzisiaj chciałabym się za to wziąć. E, jeśli chodzi o to, co dzisiaj robiłam, no to trochę tak znowu leniwo było. Nagrałam jeden filmik tylko dla marki. Miałam nagrać więcej, ale jutro to zrobię, bo jakoś dzisiaj taki dzień jest niefajny. Myłam wczoraj wieczorem włosy i już są przytłuszczone, dlatego mam opaskę. Nie wiem, dlaczego tak jest, jakoś tak się spociłam w nocy trochę, więc może dlatego. E, no, także dzisiaj będziemy to próbować. No i myślę, że po prostu będziemy sobie, wiecie, gadać. Zobaczymy, na jakie tematy e, i, i fajnie spędzać czas.
Zrobiłam tyle. Nie wszystko wyszło ładnie, bo niektóre kolory nie wiedziałam, jak wyglądają i po prostu były za ciemne. Ale tak, tyle sobie pomalowałam, pokolorowałam, a teraz będziemy składać ten domek. Dobra, zobaczmy w ogóle, co my tu mamy. Mnie takie rzeczy stresują, bo ja się boję, że ja nie będę umiała tego zrobić. Kupiłam nożyczki, nie wiedziałam, czy się przydadzą, ale chciałam takie małe. Także zobaczymy. Wow, tu są nawet farby. Wow. Ile tu jest malutkich rzeczy, ale to jest piękne. O wow. No, instrukcja jest ogromna i wszystko trzeba robić samemu, zaraz Wam to pokażę. Ok, więc tutaj mamy jakieś wszystkie kartki, które będą nam potrzebne z jakimiś wzorkami. Zobaczcie, ile tego w ogóle jest. Tutaj mamy e, chyba to do tych kwiatków, jakieś tam bibułki. Tutaj mamy do zapalenia takie, taką lampeczkę i taki jakiś sznurek. Tutaj mamy takie sztuczne roślinki, ten mech w ogóle, to wszystko jest takie urocze, małe, słodkie. Tutaj też coś takiego. Tutaj mamy farby, a tutaj mamy cały ten domek, który trzeba pomalować i złożyć. Także życzcie mi powodzenia. No, chciałam sobie kupić, ale powiem Wam, że naprawdę jak za czterdzieści złotych, to myślę, że będziecie siedzieć długo nad tym. Zobaczymy, ile mi to zajmie i ile w ogóle jest, będę w stanie zrobić, bo na pewno dzisiaj tego wszystkiego nie zrobię. Zobaczcie, tutaj jest napisane potrzebne dodatkowe narzędzia, brak w zestawie. Nożyczki, pęseta, nóż rzemieślniczy, śrubokręt, szczypce uniwersalne, mata do cięcia, ołówek i spinacze i klej. Mam klej, mam nożyczki, mam pęsetę, szczypców nie mam, maty do cięcia nie mam, noża nie mam rzemieślniczego i śrubokrętu. Maty do cięcia też nie, ołówka też nie.
Yy, no, słuchajcie, zobaczymy. Zobaczymy. Właśnie jestem podczas składania i już mi jedno pękło. Nie wiem, w sensie składania, bardziej y, odkładania do malowania i już mi jedno pękło, no będę próbowała to skleić. Kolejna część złamana, <laughs> powiem Wam, że nie wiem, strasznie musi to być delikatne, bo ja naprawdę starałam się to robić bardzo lekko.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the
Wychodzi mi to fatalnie, totalnie nie umiem tego skleić, mam cały poklejony stół, więc tyle by było spróbowania nowego hobby. Zostawiam to, może dokończę to kiedyś z Maćkiem, ale sama nie jestem w stanie tego zrobić. Masakra, no ktoś by pomyślał, że porażka, ja też tak w głowie trochę myślę, no ale z drugiej strony czasami tak jest, że ktoś się po prostu no, nie nadaje do niektórych rzeczy, może nie, że nawet się nie nadaje, ale no wiecie, skleję tutaj górę, to się bardzo, jakby te dwie deski mogą się albo zwężyć, albo rozszerzyć. Źle to skleję i później włożyć tutaj w środek te, to wszystko, te inne deski, to znowu się może rozkleić. Więc poczytajmy książkę. Totalnie się dzisiaj nie czuję, tak wiecie, wizualnie, żeby nagrywać. No jakoś tak, powiem Wam, płakałam. Jakoś tak, nie wiem, musiałam emocje wszystkie z siebie wypuścić. Ten domek mnie przytłoczył i jakoś tak ogólnie um, słabo się czułam, um, ale już mi lepiej. Um, I słuchajcie, ostatnio kupiłam sobie czytnik. Jest to czytnik Kindla za trzysta złotych, trzysta dwadzieścia dokładnie, na Vinted. Um, I miałam go generalnie zwracać i pisałam z tą dziewczyną, bo na początku był problem, że nie chciał ładować, w sensie podłączyłam kabelek, normalnie było, że ładuje, a się nie ruszały procenty. No ale tam mi Maciek wytłumaczył, że czasem tak może być, bo może być słaby kabelek i podłączyliśmy do innego i działa. Mm, więc to no spoko, ale całkiem szybko spada bateria. Co prawda to jest Kindle używany przez cztery lata. To jest czwórka, mm, ale całkiem szybko spada ta bateria, znaczy no nie jakoś bardzo szybko, ale no trochę tak, myślałam, że będzie dłużej starczać, ale ta dziewczyna mówiła, że dlatego, że właśnie nawet podesłała mi z oryginalnej strony Kindla wytłumaczenie, że po prostu jak się nowy czytnik kupi, to spada bateria, a ona też robiła aktualizację, znaczy nie, nie aktualizację, tylko to takie, że od nowa wszystko jest, restart po prostu, coś takiego. I wtedy też może bardziej spadać.
Zobaczymy, jak to będzie później, bo no, byłam prawie zdecydowana, żeby go zwrócić i kupić sobie za pięćset złotych nowy, ale tutaj za trzysta złotych mam czytnik etui, które jest mega porządne i jakoś jak stwierdziłam, że dobra, zostawiam, nie chcę już robić problemu, zobaczymy, jak się będzie sprawował. Na razie jest ok. I przeczytałam książkę w dwa dni, niecałe. Jest to książka, tutaj Wam wkleję, Kryminał B A Paris. Jest świetna. To jest mój trzeci kryminał od tej mm, autorki. Mm, wcześniej czytałam Za zamkniętymi drzwiami i Na skraju załamania i obie pozycje były świetne. No i właśnie nie pamiętam tytułu, więc tutaj widzieliście. Mm, ta książka była też super i w ogóle się nie domyśliłam, że taki, takie będzie taki zwrot akcji, ale ja się często nie domyślam, nie wiem, jakoś tak mam. <laughs> Może nie zwracam uwagi aż tak na szczegóły, ale była naprawdę super, więc jeśli ktoś lubi kryminały takie um, mega, mega wciągające, nietypowo takie, wiecie, że się krew leje i tak dalej, tylko takie bardziej, może nawet można powiedzieć, że trochę psychologiczne, takie po prostu zwykła historia i kryminał, no to naprawdę polecam tą autorkę, bo świetne są te książki. Na poprawę humoru zawsze idealna jest herbata. Ja bardzo Wam polecam tą, którą zrobiłam, bo smakuje dość podobnie do tej, którą uwielbiam pić w Zapiecku. No wiadomo, no, jest trochę gorsza, ale naprawdę jest pyszna. A wszystko, czego będziecie potrzebować, to owoce. U mnie to była pomarańcza, cytryna, świeża żurawina, imbir oraz goździki. I tak naprawdę ta herbata, którą pokazałam, już sama w sobie jest przepyszna, bo ona jest słodzona chyba stewią, z tego co pamiętam, więc naprawdę polecam sobie ją wypróbować i naprawdę wyszło przepyszne. Słuchajcie, bardziej realistyczny content. Jeśli ktoś zastanawia się nad kupnem tego dzbanka, no to nie polecam. Może teraz nie cieknie, nie wiem jak to się dzieje. Nagrywam, to nie cieknie, ale jak sobie wcześniej wlewałam, to no normalnie cieknie, nie? Yy, I dlatego się wszystko rozlało. Witam się z Wami kolejnego dnia. Dzisiaj, słuchajcie, mam taki dzień dla mnie i dla mojej mamy. Rzadko sobie takie dni robimy, niestety, ale stwierdziłyśmy, że musimy częściej, więc jedziemy dzisiaj do takiej restauracji bezglutenowej, bo moja mama ma celiakię. No ja też sobie zjem, bo teraz przez tą dietę przy pasożytach, też o tym Wam opowiem, mm, mam ograniczony, ograniczony gluten, a tak naprawdę powinnam go całkowicie wykluczyć, ale to jest mega ciężkie. Także pójdziemy sobie zjeść i troszkę Wam tam oczywiście pokażę.
No i co? Właśnie chciałam Wam troszkę opowiedzieć o tych pasożytach, więc, bo dostałam w ogóle dużo pytań o to i dostaję pod filmikami i też na priv do mnie piszecie. Więc ja tak naprawdę mam problemy z jelitami od trzynastego roku życia. I tak naprawdę no, ja już jako mała dziewczynka narzekałam na te jelita i tak dalej, no ale jakoś tak wyszło, że rodzice po prostu ze mną nie poszli na żadną diagnostykę i ja później sama zaczęłam no, docierać do tego i właśnie parę miesięcy temu dostałam się, znaczy z polecenia poszłam, bardziej nie poszłam, tylko po prostu umówiłam się na wizytę online do takiej dietetyczki, tutaj Wam napiszę nazwę. No i co? Tak naprawdę miałam przepisane badania, nie wszystkie zrobiłam, bo nie miałam zbytnio na to kasy, ale najważniejsze zrobiłam, czyli na Helicobacter pylori i właśnie na pasożyty. No i tak naprawdę no te pasożyty wyszły od razu. Mam glizdę ludzką i no też parę miesięcy z nią chodziłam, bo też no leczenie to nie jest łatwa i no to jest droga sprawa po prostu, bo na wizytę u dietetyczki zapłaciłam czterysta złotych, wizyta u parazytologa trzysta chyba, albo trzysta pięćdziesiąt, nie pamiętam dokładnie. No bo dietetyk dobiera Wam dokładną suplementację podczas leczenia i przed leczeniem, żeby organizm jak najlepiej te leczenie przyjął, bo to jest obciążające dla organizmu. Niestety parazytolog no dobiera to wszystko tak, wiecie, jak leci dla każdego, a nie dla każdego wszystko się to samo sprawdza. Leki sto złotych około. Do tego suplementy, które kosztowały mnie pięćset złotych i będę musiała jeszcze pewnie je kupić, dokupić, bo muszę, musiałam brać dwa tygodnie przed leczeniem, podczas leczenia, które trwa dwadzieścia dni i później jeszcze miesiąc po zakończeniu. I jeszcze miesiąc po zakończeniu kuracji trzeba zrobić jeszcze raz testy, czy nie mamy tych pasożytów i udać się do dietetyka. I jeszcze badania krwi. Więc to jest ciężka i długa przeprawa i droga. No bo tak naprawdę, słuchajcie, no lekarz rodzinny, już do mnie pisały dziewczyny, no oni nie leczą dobrze i naprawdę nie ma co tracić czasu, energii, bo, to, bo oni nie przepisują dobrych leków, e, nie znają się na tym przede wszystkim i nie przepisują dobrych suplementów, żeby przygotować organizm. E, no i tak naprawdę e, teraz już jestem na lekach. Wczoraj zapomniałam wziąć leku wieczorem. No to, to jest właśnie te moje A D H D nieleczone, że ja po prostu zapominam, mimo że brałam suplementy wieczorem, to o tym zapomniałam. No ale trudno, wezmę sobie po prostu tą dawkę jutro rano, bo to wygląda tak, że trzy dni bierzemy leki, później chyba trzynaście dni przerwy i znowu trzy dni bierzemy leki.
No i tak, muszę w trakcie całego w ogóle leczenia ograniczać cukier, nabiał i gluten. I cukru się trzymam, chociaż raz wypiłam kawę, też nieumyślnie, jakoś tak nie zastanowiłam się nad tym i wypiłam kawę z syropem karmelowym. No a jeśli chodzi o gluten, no to jem, staram się mniej, ale jem. Nabiał tak samo, bo ja nie wiem, co ja bym wtedy miała jeść, szczerze. No jakieś wege zamienniki, po których by bolał mnie brzuch. I, i bezglutenowe pieczywo, ale raz tak wyszło, że po prostu nie... Słuchajcie, ja mówię, mówię i mówię i mi nagle przerwało nagrywanie. E, tak, więc e, mówiłam tam, skończyłam na tym, że, e, że, że jem, staram się jeść mniej, ale jem gluten. E, ale tak jak mówię, jeśli tylko mogę, to po prostu zamieniam na coś bezglutenowego. Na przykład wczoraj jadłam makaron bezglutenowy, dzisiaj rano jadłam chleb bezglutenowy, więc tak staram się naprawdę w miarę tego trzymać, żeby to było takie ograniczające. No i tam już, kurczę, nie pamiętam, co ja dalej Wam mówiłam, ale tak postaram się określić, że właśnie mm, no jestem na tym leczeniu i tak naprawdę no ja robiłam mm, testy, w sensie testy, no kupiłam sobie jakby diagnostykę całą robiłam w Olimpiamed i to jest dobre laboratorium, bo tutaj też trzeba pamiętać, że laboratorium, w którym robicie test na kał, jeśli chodzi o pasożyty, musi specjalizować się w pasożytach, no bo w takim zwykłym najprawdopodobniej nic Wam nie wyjdzie i też były właśnie dziewczyny, które do mnie pisały, że no po prostu no, no nie wychodziło. Jeszcze może Wam powiem tylko, jakie miałam objawy, bo tak jak mówiłam, właśnie bolały mnie jelita dużo bardziej niż wcześniej i to było do tego stopnia, że słuchajcie, mi aż śmierdziała bielizna. Miałam tak duże gazy i tak po prostu jakby mi coś zdechło w środku. Ja wiem, że to jest obrzydliwe, więc tutaj przed tym w ogóle dam, że jak jecie czy coś, to nie wiem, to przestańcie <laughs> albo włączcie, jak już zjecie. No bo po prostu to, no to nie jest jakieś najprzyjemniejsze, ale myślę, że warto o tym mówić. I słuchajcie, bolały mnie też mięśnie. Bardzo szybko się męczę. Nie miałam... To nie jest dobry pomysł, żeby mówić, jak pudruję buzię. Ja wcześniej nie miałam tak, że wiecie, chodziłam godzinę i no, nawet nie godzinę, bo ja potrafiłam, nie wiem, jechać do galerii z Maćkiem i po pół godziny mówić mi, że Maciek, tak mnie bolą nogi, że ja nie mogę wytrzymać, nie? I to niestety tak jest. Ja mam takie objawy. I to takie w sumie główne, no i też miałam ferrytynę bardzo niską. Tak naprawdę nic nie wskazywało na to, dlaczego ona jest taka niska i tam jeszcze chyba wyszedł, wyszedł mi podwyższony cholesterol, o ile się nie mylę, i właśnie to wskazywało na to, że może coś To zmywarka jak coś, że coś może być nie tak i właśnie moja dietetyczka połączyła fakty i po prostu powiedziała, żebym zrobiła sobie badania na pasożyty. Także jestem jej za to wdzięczna. E, teraz właśnie jestem na leczeniu, tak jak mówiłam, no i zobaczymy, jak to będzie. Niestety przez cały grudzień praktycznie nie będę mogła zjeść nic słodkiego, żadnej jakiejś, wiecie, ym, żadnych ciasteczek i tak dalej, ale i tak postaram się robić jakieś fajne przepisy, żeby było, wiecie, klimatycznie, po prostu będę je oddawać Maćkowi. E, niech się chłopak e, cieszy. No i tak. Więc tak wygląda sytuacja. E, mam nadzieję, że komuś tym pomogłam i rozwiałam jakieś tam wątpliwości, bo tak jak mówię, miałam o to pytania. E, no i oczywiście co, jeśli chcecie, to możecie dzielić się swoją historią. Może ktoś ma też coś ważnego do przekazania innym, także jak najbardziej piszcie w komentarzach.
Chciałabym, żebyście pomyśleli sobie teraz, kiedy tak naprawdę spędziliście czas z bliskimi. Nie mówię tu już konkretnie o rodzicach, myślę też o babciach, ciociach, wujkach. Myślę, że jeśli macie dobry kontakt ze swoją rodziną, bo oczywiście bywa to różnie, ja to jak najbardziej rozumiem, ja też nie mam kontaktu z częścią swojej rodziny, ale jeśli macie i wasze relacje są nawet trudniejsze, to czasami warto odłożyć te wszystkie zmartwienia, wszystkie złości i po prostu spędzić przyjemnie czas, nie poruszając trudnych dla nas tematów. Tak naprawdę dociera to do mnie dopiero teraz, jak jestem już starsza. Oczywiście nikt Was nie zmusza i to jest tylko i wyłącznie Wasza decyzja, ale po prostu z doświadczenia wiem, że czasami po prostu warto odłożyć niektóre rzeczy na bok i miło spędzić czas, bo to jest taki, wiecie, czas na właśnie takie spotkania, takie miłe spędzanie czasu z bliskimi. Także tak tutaj ode mnie chciałam dodać.